Szybko jego partnerzy z pola odzyskują futbolówkę. Gumieniak. Socha. Uderzenie zza pola karnego. Obok słupka bramki Szynków. Zapewnił sobie utrzymanie w klasie okręgowej. Może za chwilkę, bo akcja Łowiska. Dogranie. Chyba będzie bramka. Tak jest. Dobre dogranie i Norbert Wiejak praktycznie do pustej niedzielę w derbach z Sanem Kłyżów, ale kolejna akcja ŁKS-u Łowisko. Strzelec bramki Norbert Wiejak. No, bardzo mało brakło, byłaby bramka samobójcza. Nie walczyli awans do czwartej ligi. No przeszkodził tam obrońca bramkarzowi, swojemu bramkarzowi. Konkretnie Kamil Burek wyskakiwał do tej piłki, wyskoczył także czasu tych pierwszych już prawie 13 minut przy piłce ŁKS Łowisko. Oni cały czas w ataku. Michał Zięba na bramkę piąstkuje Smerdak. Stańko, krótki rozbieg, ale niezła piłka. Ależ teraz chciał przy takim nietuzinkowym zagraniem zaskoczyć bramkarza gości, piłkarz ŁKS-u Łowisko. Tak nawiązując do ostatniej akcji, gdyby Nieradka zdążył szybciej zagrać do Marcina Deca, może by coś z tej akcji było. Teraz sam zdecydował się uderzyć z lewej nogi, ale w boczną siatkę. Marcin Dec i Gracjan Kloc. Gwizdek sędziego. Kloc z lewej nogi. Obok słupka bramki golkipera z upalnymi temperaturami. No ale tak to w czerwcu z reguły bywa. Ależ uderzenie obok bramki Łowisko. Słowianin Grębów, jak większość zespołów. Wiejak! Ładnie z pierwszej piłki, ale ponad poprzeczką. Ma Wiejaka. Wiejak czekał, żeby nie spalić. Jest już w polu karnym Norbert Wiejak. Ależ uderzył! No przepiękna bramka Norbert Wiejak, który ma dzisiaj wielką... Chociaż też stracili. Spróbują przyjezdni. Tabaka. Tabaka zdecydował się z daleka, z lewej nogi. I od razu tam uruchamia na prawej stronie Krzysztofa Sochę. Socha do Stańko. Stańko ładnie wycofał do Nowaka. Nowak przy krótkim słupku sparował to poza linię końcową Piotr Smerdak do Nowaka. Nowak ma przy bocznej linii Delekty, ale nie zdecydował się. Zdecydował się do Krzysztofa Sochę, ten głową, ale i tak wcześniej. A wiemy, że potrafi sobie radzić pod polem karnym i w polu karnym Wojciech Nieradka. Dec. Dec sam z daleka. No, po raz kolejny bardzo, bardzo niecelnie Wojciech Nieradka. Zapewne uderzy na bramkę. Nieradka z lewej nogi po ziemi w mur. Jeszcze poprawka. No ale Tym razem ponad murem, ale i obok słupka bramki Piotra Gospodarze z kolejnym atakiem. Czeka Nowak, żeby nie spalić. Do niego piłka. Nowak. Dobre uderzenie, sparował to Smerdak. Dziękujemy sponsorom i prosimy o korzystanie z oferty i usług tych firm. Stańko ponad poprzeczką. Bez nich też nie mogłaby się odbyć ta realizacja. Krzysztof Nowak uderzył soczyście, ale Mariusz Ciba odczuł to uderzenie. Będzie Socha za pole karnego. Ależ bramka od poprzeczki. 3-0, 56. minuta meczu. No złapał się aż za głowę piłkarz. Michał Zięba popatrzył, gdzie są koledzy. Pole karne do Delekty. Jeszcze Zięba. No, po poprzeczce. Stańko. Dośrodkowanie, piłka odchodząca. Znowu tam wie, jak składał się do Socha, przepraszam, do główki. Poprzeczka, jeszcze dobitka. No, <laughs> w całym sezonie, jak już wspominałem, tylko jeden remis i jedna porażka zespołu z Łowiska. Uderzenie ponad poprzeczką. Z ławki rezerwowych na boisku właśnie Radosław Rogowski. I kolejna bramka, czwarta bramka po przepięknym dośrodkowaniu. Nowak. No ależ była znowu teraz okazja na piątego. 74. minuta meczu. Puścił tą grę sędzia, bo przywilej korzyści zastosował. Uderzenie. No, prawa teraz dla bramkarza Piotr. Wojciech Nieradka. Dobra piłka i będzie ta bramka honorowa. Nieradka i głową. Druga bramka Kacpra, przepraszam, Bartosza Piechniaka oczywiście. Teraz akcja prawą stroną, jeżeli chodzi o zespół z Łowiska. Dobre zagranie do Gumieniaka. Gumieniak przy krótkim słupku, ale w boczną siatkę. Sylwester Stańko. Pięcioosobowy mur zawodników gości. Stańko nad murem, ależ się wyciągnął Piotr Smer. Króciutko rozegrany ten korner. Kloc. Teraz przymierzył, ale ponad poprzeczką. Troszkę przy wybiciu tej piłki bramkarz gości. To powoduje, że Norbert Wiejak, ale wypchnięty do linii końcowej zdołał odegrać. Ale <clears throat> no.
Daleka piłka głową. Ale nie będzie bramki. Spalony, wcześniej wniesiona chorągiewka, bo